Siemanko ludziska. Nowy film w nowym roku, a więc dzisiejszego dnia jedziemy zobaczyć, co się dzieje na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jedziemy do Londynu. Ale zanim pojedziemy do Londynu, musimy pojechać na Grace. Tam się spotkamy ze znajomymi, którzy tam przyjadą na godzinę 12. I wszyscy razem będziemy jechać samochodami do Londynu. A więc zapraszam do oglądania. A se wpadli. Nasi przyjechali. Wszyscy jedziemy do pubu Orła Białego w Londynie świętować Wielką Orkiestrę. Roni, gdzie jesteś? Gdzie jest Roni? Do niego nie ma coś, kurde. W Polsce. Dam opaczki. Oh my God. Amazing. <laughs>
Jaki to jest motor w ogóle? 7,2.
7,2 litra.
No, fabrycznie to 400, 375 koni, nie? Ale bo tu ma normalne sportowe te headersy założone, oryginalne od tego modelu, nie? To około 410, nie? Na tamte czasy 6,1 do setki to i tak nie było źle, nie? 3 godziny, kurwa, latania. Tym to nie ma jak.
Jeszcze takie stare wszystko.
Cały był po prostu oryginalny lakier, tak jak wyszedł, cały
No to trochę nas tu będzie jechać. Niedługo. Mamy Fiata i Poloneza.
Ja się nie rozdrabniam, wiem, ja się nie rozdrabniam.
Że ja tam ci ołtarzu ktoś sobie No i co, się polałem?
Mój sorry.
Kto mi zabroni, co? No ja jestem zbieracz taki, wiesz. Cześć. Moje. Zamiana, cześć.
Silnik wymieniłeś na inny, nie?
No wiesz, no silnik kuźwa dobrze by było z tamtego przełożyć, nie?
1,2 benzyna.
1.2, 1.2, no i o to chodzi.
A jeszcze zagazować go trzeba trochę, nie?
Tak.
Ale ładnie chodzi.
Ale koni ma ile?
485.
485. To dużo, dużo.
To można polecieć spokojnie po 700, kuźwa, nie?
No, tak, tak.
Tak, tak, bo to Helka to jest tylko no, tylko że tam jest 6,2. Helka to jest 6,2.
6,2 i chemii. No.
Tak, tak. Zbieramy się, długo jedziemy. Czekamy na resztę. To jest maluszka.
No.
No i dobrze.
Tak?
Tak.
No więc wszyscy pomału wyjeżdżają. Jedziemy! Ciśniemy! <laughs> Jedziemy i ciśniemy wszyscy razem. Szybko. Poszedł. Testing. Jedziemy. No, wszyscy świętujemy Wielką Orkiestrę, tak? Ściągnij płytkę, walnę ci zdjęcie.
Set me free, won't you let me be?
Nienawiść do innych, o pomoc wołamy, ale nikt nas nie słyszy. My też nie słyszymy bitu, więc naprawdę dajmy, naprawdę nie słychać bitu tutaj na odsłuchach. Sorry, że przerwałem, ale zgaduję, co ja sobie rymuję. O.
Mamy rap. Hip-hop.
Poprosimy głośniej tutaj na odsłuchach bit, bo naprawdę nie słychać. Ciągle walczymy z myślami uciec, a może zostać, zagoić te rany.
O, i tak się bawi coraz jeszcze.
To, co w nas żyje wnet, umiera szybko, gdy o to nie dbamy, to umiera przyszłość pod sobą niegodną. Pełni swej wiary, brak mi odwagi.